Szanowni Państwo, pozwólcie, że w naszym wspólnym imieniu Bialczan podziękuję wykonawcy tej inwestycji, bialskiemu przedsiębiorstwu Bialbud i panu prezesowi wraz z jego współpracownikami, naszym państwu naczelnikom, pani naczelnik Sylwii Golik, panu naczelnikowi Jackowi Turowi, panu naczelnikowi Michałowi Romanowskiemu, bo praca ich zespołów doprowadziła do dzisiejszego pięknego finału. Chciałbym także bardzo podziękować prezesom spółek Zieleni Miejskiej, naszej spółki wodociągowo-kanalizacyjnej, bo aktywnie zaangażowali się w proces przygotowania tej inwestycji. Chciałbym bardzo podziękować również obecnemu tutaj architektowi Zieleni, pracownikowi naszej spółki miejskiej Zieleń, panu Rafałowi Aleksandrzakowi, bo w 2008 roku to on przygotował koncepcję, według której w zeszłym roku został przygotowany ten projekt, którego efekt dzisiaj mamy okazję podziwiać. Bardzo dobre przygotowanie projektu aplikującego o środki, które rozdysponowuje Ministerstwo Sportu i Turystyki, spowodowało, że tej wiosny udało nam się uzyskać dofinansowanie w wysokości 50 tysięcy złotych na realizację w tym obszarze placu zabaw oraz siłowni plenerowej. Po rozstrzygnięciu przetargu w miesiącu sierpniu będziemy mogli przystąpić do ich wybudowania, upiększając ten teren i dodając mu nową funkcjonalność.
W 2008 roku rzeczywiście jako pracownik Zakładu Produkcyjno-Handlowego Zieleń przygotowałem taką koncepcję na zlecenie ówczesnego prezydenta, pana Andrzeja Czapskiego. Koncepcja ta zyskała akceptację ogólną i przez kolejne lata do roku 2018 przez 10 lat była przechowywana w urzędzie do momentu, w którym został ogłoszony przetarg na wykonawcę dokumentacji technicznej na podstawie tej koncepcji.
Wodny plac zabaw zawiera całą jakby podziemną technologię do obsługi tego placu zabaw, gdzie są wszystkie urządzenia, które służą uzdatnieniu wody, ponieważ musi ona spełniać normy wody basenowej.
Chciałbym powtórzyć za panią naczelnik, że bardzo prosimy mieszkańców o uważne korzystanie i przede wszystkim o wspólną dbałość o czystość tego miejsca, które ze względów formalnych jest kąpieliskiem. Jak powtórzył pan prezes, Spełnia ta woda określone parametry. Są tu zainstalowane odpowiedniej jakości filtry właśnie po to, żeby nasze dzieci, ale ufam, że też częściowo dorośli, mogli korzystać z takiej kąpieli. O jakości tej kąpieli będzie decydowała nasza umiejętność zadbania o czystość i estetykę tego miejsca. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję bardzo. Cieszmy się, podziwiajmy grupę najmłodszych, która z taką ochotą, mimo częściowego zachmurzenia, ale wciąż jednak bardzo upalnej pogody, z radością przystąpiła dzisiaj do zweryfikowania jakości tego miejsca.